Cześć, witajcie, jestem SaseQ i w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie, jak zdobyć legendarnego Pokemona Mew. Mew jeszcze nie ma w grze Pokemon Go, ale zostanie dodany w najnowszym patchu. Jeżeli pewnie oglądacie ten filmik później, to już y, legendarne Pokemony są y, w grze. No i co, zabierzmy się do roboty. Zapraszam też do zalajkowania tego filmu i do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jesteście nowi. Zapraszam. Przypominam też, że organizuję giveaway. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Trzeba zalajkować ten film, napisać komentarz, obojętnie jaki, na przykład chcę wygrać, czy coś w tym stylu i zasubskrybować mój kanał. No i macie szansę na wygraną. Losowanie będzie pod koniec września. Mew jest Pokemonem typu legendarnego. Jego szansa na zrespienie się jest jeden do jednej tysięcznej. Z plików gry, które widnieją już w Pokemon Go, można wyczytać, że Mew respi się w godzinach około dwudziesta pierwsza, dwudziesta trzecia. Resp tego Pokemona jest najczęściej w okolicach lasów i parków, najczęściej przy pobliskich Pokestopach. Ale najłatwiej będzie go złapać w parku, kiedy będzie odpalony Hyperlure. To wszystko. Mając już takie informacje, możecie śmiało próbować złapać Mew i być szybszym od innych. Pamiętajcie, złapcie je wszystkie. Cześć!